Siema, witam was na kolejnym odcinku, kurwa, z G4 Skinsa. Oczywiście przypomnę wam na samym starcie o kodzie promocyjnym, jaki jest Popek777. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Oczywiście dla każdej osoby wspierającej mój kod promocyjny macie 5% przy każdym doładowaniu, jak to widzicie w prawym górnym rogu, oraz skrzynkę Mil Spec za złoty 60, od której sobie dzisiaj zaczniemy, tak jak zawsze. I mamy Digla Oxide Blaze'a za złoty 40, więc złoty 40 kompletnie za darmo może być twoje. Tylko wystarczy użyć kodu Popek777. Także od czego zaczniemy? Chciałem powiedzieć, że dalej trwa event Blooming Shadow przez 31 dni. Codziennie możecie otwierać sobie dzienną skrzynkę. Tak samo jak co 6 godzin możecie otwierać sobie skrzynki EXP. Również... No i tak, no i w sumie również także zaczniemy w tym momencie. <clears throat> Chyba. Oczywiście ze mną jest niezastąpiony partner. Przywitaj się.
Piano.
Ze mną Dominik, także chyba kurwa ruszymy, co?
No ruszamy, ruszamy.
Od czego by to kurwa zacząć? Oczywiście nie wspomniałem, weź mi może przypomnij. A, oczywiście like, subskrypcja.
No.
Polecam zajść tu również do opisu filmu, gdzie będzie zostawiony trade link dla was, przez który możecie kliknąć i po prostu od razu was zaloguję na G4 Skinsa przez Steama.
Reflink.
No reflink, no tak, no. No dobra, no reflink, no. <laughs> Trade link możecie zostawić w komentarzu, bo będzie może dzisiaj dla was skin, zależy jak pójdzie. A my może zaczniemy sobie od kurwa, może od swipe'a, co? Albo I need dollar, I need dollar, I need dollar też jest całkiem spoko, więc może dwa na starta od razu.
Albo I need dollar. Albo
Oby nie dwa augi. To Kraken doleci? No niestety, ale to i tak jest spoko chyba.
To jest plus raczej.
Jest całkiem spoko. 4 zł na proficie. No to jeszcze raz se kliknijmy. Oby nie dwa augi. CZ i CZ za 8 zł. Całkiem spoko pooddawało.
Fajnie.
Już jesteśmy na proficie z samych otwierania skrzynek. Więc póki dobrze idzie, to
Co może batalia za trzy dyszki. Batalia
można jeszcze jakąś skrzynkę, a może eventową dla widza pokażemy dwie. Za 4 zł poszło. Oczywiście za każdą secie klejnoty. O Jezu, jakby Wildfire doleciał, ale chyba nie jest źle w sumie. Jest nawet całkiem nieźle. 4 zł, 4 zł na proficie.
jest bardzo dobra.
To teraz możemy batelkę za 35 polecieć, tak? Albo może delikatnie, za 15 na razie. Za 15 damy sobie 4 swipe'y i ani dolar na końcu.
Ale weź I need dollar.
No. Na 4 graczy publiczna.
Daj na.
Na 4 pójdziemy. Nie ma co robić psychozy.
No tak. Oczywiście bez czekania przywołuję bociki.
Tak, przywołujemy boty, bo nie ma co, jeżeli ktoś dołączy, oczywiście możecie przywołać boty, co tam kurwa, żeby nie czekać dokładnie, oby nie bot Jerry, no i chuj, dobra, przegrana batla.
Żeby nie czekać.
No dobra, no niech tu siądzie Elite Buldzik, fajnie jakby siadło. Okej, Varicamo, ale on chyba lepiej. O nie, my najlepiej, dobra, spoko. To jest kurwa field tested. Okej, Varicamo, ale on za czwórkę trafił, on Headguna za trójkę. On na razie jest na prowadzeniu. Okej, teraz my, bo oni siatkę biedy dostali. Fajna fula to będzie, jak wygramy.
Ta, ta, ta. O, no.
3,20 znowu, fajnie, okej. No i ani dolar, oby nie zepsuł.
Kosa. Nie zepsuję.
Okej, ile to kosztuje? Okej, ej.
Ej, to jest...
To jest kurwa naprawdę bardzo dobrze. 44 zł z 15. No, póki co. Zapowiada się, że chyba dzisiaj będzie skinek.
Ty pokaż... Patrz Digla, którego potrafiliśmy Digla takiego.
Field tested?
A.
Field tested to są, to nie.
Nie. Ta.
Nie, to na razie dla widza.
To zaznacz wszystkie sprzed tego.
Ta, dla widza to nie ma co. 164 mamy już.
I wróciliśmy, wróciliśmy.
No powoli z poprzedniego odcinka już wróciliśmy, nawet lepiej mamy, kurwa. Mieliśmy 153, teraz mamy 164. No to może dwa Glocki? Może, 16 zł.
No, możemy spróbować. Dwa gloki.
Candy Apple i Moonrise, zależy jaki stan Moonrise. O kurwa, dobra. Chodzimy stąd. No jest. Mamy 153. Także nie jest kurwa źle. Zaczynaliśmy 123, czy tam 128, nie pamiętam już. Dobra, a co proponujesz otworzyć? Może tak, zapytam cię.
No, to ja bym proponował restriki otworzyć.
Restricty, tak? Czyli kurwa rozumiem, że polujemy na Pit Viperkę za złotówkę, no dobra.
Tak. <laughs>
No Ikarius, wiadomo kto byłby dobry, zbrodnia Ikara, ale to jest 10 zł, okej. Może teraz dwie, może teraz dwie.
4. No możemy dwie spróbować.
Możemy dwie spróbować za 12 zł, dalej to jest na proficie CZ Tactical i zależy jaki stan, to jest chyba 2 zł i 2 zł, więc to jest czwórka. Okej, no 4 w ryj, ale pierwsza, no to tak na 0 mniej więcej, no bo pierwsza oddała 4 na plusie, więc na 0.
4. No 0. No 0.
Ja bym poszedł może na... Może bym od razu poszedł i otworzył 5 albo One Moment. O, One Moment może byśmy otworzyli, one są fajne też.
O,
Otworzymy sobie 4 tak jakby pojedynczo. Mamy...
a.
Doleci? Okej, ile to kosztuje?
Leciało.
7 zł, spoko. Dobra, jeszcze raz.
Na koniec.
No jest to Sacrifice, więc to jest chyba lipa, dokładnie. Trzecia skrzynka. O ile dobrze liczę. Daj to. Dziękuję bardzo.
Szóstka.
A, 6 zł, Battle Scarred, więc obsiurpany był. Delikatnie. AWP Pał. AWP Pał, ale jakby do Glocka Night, ale i tak jest zacny, naprawdę, jest bardzo dobrze.
Au. Tak.
Gdyby do Glocka Night doleciało, to by byłoby dobrze. Ale
A jaki z tego? Jaki stan?
to był Glock Night czy AWP Pał?
A W P A W P A.
Minimal Wear to jest.
No, na razie to się coś zlagowało, bo nawet ci nie wczytuję.
No coś kurwa się stronka delikatnie zbugowała, ale to nic. Możemy dalej oczywiście kręcić. Wejdźmy do ekwipunku i może tutaj się pojawią się. To co, wypłacamy AWP Paul dla widza?
Tak. Możemy wpłacić się w dla widza.
No to dzisiaj za odcinek jest AWP Paul Minimal Wear za 12 zł. Oczywiście trade link w komentarzu zostawcie. Także to będzie z dzisiejszego materiału dla Was.
Odcinka.
No i mam 152.
Ja.
I co teraz? Myślisz, żeby jakąś batalię jeszcze stworzyć?
No, możemy stworzyć batalię takie za trzy dyszki jakąś.
No to dobrze, no za trzy dyszki. Okej, w porządku.
I need dolarem dał.
No na pewno. A ja dam 3 ani dolar i 3 takie. I coś za szóstkę. Może... No Restrict fajnie oddał. No to za trzy dyszki idealna taka batalia. Na trzech graczy. Publiczna niech będzie. Przywołujemy boty, aby nie czekać. Tu się zbugowało, dobra. To jest...
No chyba, że ktoś.
Co skopiowałem?
O!
A, ktoś dołączył koczek.
Koczek wbił jakiś.
10 case gift oczywiście. Dobra, w porządku. Jakiś ziomek, no i bot Jerry. Dobra, w porządku. Ani dolar, oby nie auk. <laughs> Za 20 groszy. Okej, zależy jaki stan.
I rozpoczynamy dobrze, dobrze.
No ale 2,16, no to nie jest tak kurwa kolorowo skrzynki za czwórkę. Ale drugie już całkiem zacnie. Za siódemkę.
Za szóstkę.
Prawie siódemkę, minimal wear, okej.
No okej.
Nie wiem, ile to kosztuje. Okej, 2,76. Dalej jesteś na prowadzeniu, wydaje mi się.
Tak, dalej na no.
One momenty, chopper, zależy jaki stan. 7,72, co tu się wbiło? A, został wysłany, okej.
Tak.
Nie zależy jaki stan. Okej. Battle Skirt, 10 zł kosztuje? Kurwa mać.
To będzie chyba nasza batalia.
O, no nie wiem, on trafia drugiego Arctic Wolfa za 7 zł, więc nigdy nie mów nigdy.
I tak dalej mam dalej.
Cyrex, on Phobosa jaki stan? 10 zł, nie wiem, czy to jest nasze.
Nasza. Nasza.
Jest nasze, ale kurwa pulat to jest stary. 95 zł.
95 zł.
No dzisiaj jestem pełen podziwu, naprawdę. Zaraz zobaczymy, wysłano, ok, czyli oferta wymiany zaraz musi być.
A jak? Tak, doszło, doszło tutaj.
Dobra, sprzedajemy wszystko, mamy już 218 zł. Więc ja bym teraz poszedł i otworzył skrzyneczkę za dwie dyszki z naklejkami.
No możemy spróbować naklejkę, nie?
Możemy spróbować naklejeczkę otworzyć. Oby nie małpka. No i niestety.
Chuj małpka.
<laughs> Ale dobra, spokojnie, i tak jesteśmy 5 dych na proficie, więc git. W sumie to 7 dych.
A jak? O.
Okej, zaakceptowana oferta. Tutaj. Dobra, ja bym już nie szedł batelki, skoro dwa razy oddały, więc coś jeszcze bym tutaj przyszmulił. Tylko co pytanie, nie?
No może skakać niżej jeszcze, nie?
No właśnie, kurwa, te best offy, bo te Aliny to mi się nie podobają zbytnio. Może Mosby? Albo tego Bobiego patrzyłem ostatnio, też może być fajny. One skin lose.
A bo to nie był procentówka przypadkiem.
No to wszystkie są procentówki generalnie, bo to są one skin lose, czyli albo dostajesz dobrego skina, albo gówno, tak.
Mhm.
Co to jest? A nic, dobra. No to te best offy może coś, nie wiem.
Więc. No to.
Może trzy foresty albo... Dobra, trzy lucky... Bite of skin, dobra.
O, trzy. No.
Bite of skin. Zobaczymy, otworzymy trzy, tak po prostu.
Zobaczymy. O!
Blue Sport, jaki stan? Daj 31 zł. Dziękuję bardzo. 18, pięknie.
Na dycha na plus.
Druga skrzyneczka. Uncharted stan... Okej, Odyssey, nie wiem, ile kosztuje. 2,76, dobra. Trzecia.
Na zero.
Ile? Chyba i tak zabrały ogólnie, ogólnikowo. Tak mi się coś kojarzy.
Tak. Na minus, minus, minus.
No. 25? Nie wiem, czy taki minus. Nie, na plus 3 zł.
Zero. Albo.
Na plus 3 zł. <coughs> Okej, ty, to możemy te Lucky Punches za 9,20 pójść.
No to dawaj, lecimy jakieś.
Przy okazji może wypłacimy skina na następny odcinek już. A może się zobaczy w sumie, dobra.
No.
To trzy też takie?
Albo coś do ekwipunku. No to trzy, albo coś do.
Dobra, to trzy pojedynczo też takie. Zobaczymy, pierwsza. Nie wiem, ile to kosztuje. Okej, 14 zł, całkiem nieźle.
Dobra.
Druga. Okej, to nie wiem, ile kosztuje.
Też nie wiem.
No 3 zł, dobra. Oby nie siatka biedy. Okej, zależy jaki stan, zależy jaki stan.
Nie siatka wtedy.
O kurwa, mać, dobra.
Nie. Się.
Coś się tutaj zepsuło nam na tym, ale chyba ogólnikowo.
Tak. Psuło.
No jesteśmy w pizdę. Dyszkę. No niestety.
To dawaj, nie wiem, może batalia.
Batalia za 38 do 150.
No, no, no.
Dobra, no to w porządku. Te chyba dajemy, nie? Tak jak zawsze.
Tak, no.
Dobra, to damy po 3 znowu.
Po 3 daj po 3 i daj
24. Ja bym dał jakiegoś bęgiera za 14.
za 14.
Tak, jakiś kurwa bęgier na końcu.
To daj.
Może ten disco jest spoko w sumie.
O, no, daj
Albo Classfielda czy disco? Nie wiem, coś takiego.
disco, disco.
Dobra, disco. Chociaż disco to jest chyba też... A nie, disco to jest best of, dobra. Na dwóch?
Na dwóch, tak.
Dobra. <clears throat> No ja publiczną przywołuję bota od razu. Aby nie czekać. <clears throat>
No i zobaczmy, co batalia przyniesie.
Okej, Jeffy, CSGO Skins, oczywiście tej strony nie szanujemy, jesteśmy na G4 Skins, przypominam wam o kodzie promocyjnym POPEK 777 777, na którym macie... Okej, Jean kosztuje chyba 10 zł, 11, dobra. Na którym macie 5% przy doładowaniu oraz skrzynka Mispek dla nowych użytkowników.
Też
Okej, dla nasz, ładny stan.
nasz, nasz.
Ale on też idzie dobrze. Okej, teraz nasze.
Nasze, nasze.
Siatka biedy. I dobra, one moment.
Nie.
Czyli najgorsze właśnie, o właśnie, o tym mówię.
Też od, też, ale też może od.
Oby nas na disco nie wydymał tylko, nie? No właśnie, bo tu sądzę, że 4, 4 te, 3 one momenty to będą takie skiny tylko, nie?
A ja.
Albo 7 zł dla niego.
O.
5 zł, okej. No ale dalej prowadzimy moim zdaniem.
5. Tak, dalej, dalej coś tam.
Disco. O kurwa, to takie same.
No i samo.
O kurwa.
To nawet.
No nasze.
Ale na plus, na plus, tak.
Ale chyba na plus chyba jest i tak. 47. Dzisiaj... No kurwa, jestem pod wrażeniem tych batalii, nie?
Dzisiaj dobrze.
Właściwie każda batla jest na naszym koncie.
Okej, się dwa skiny tylko załadowały. Dziwne. Nie wiem czemu.
Bo przesuń sobie na ten. No dobra.
Coś źle bałem, czy co? Aha, na drugą stronę mam ustawione, ty.
Nie. Jeszcze. A, no.
O kurwa, dobra, trudno. Mamy 197, mieliśmy 188, więc w sumie jesteśmy na proficie. Co, jakieś bęgiera na koniec otwieramy?
No możemy coś otworzyć, to zaproponuj coś ty teraz.
Nie wiem, kurwa, może ty coś zaproponuj, bo kurwa ja nie mam pomysłu zbytnio ci powiem. Coś z best offów może znajdziemy?
Best ofów myślisz?
No ja bym może spróbował albo to otworzyć 10 razy,
O, no możemy to 10 razy otworzyć. Tutaj to.
albo Foresta dwa razy.
Daj tam to 10.
Tak?
Tam, to.
No dobra.
Tutaj są.
To po dwie będziemy otwierać i po prostu 5 razy.
Dobra, dwie.
To pierwsze kliknięcie, uwaga, ani dolar, no i dwie siatki biedy. Dobra. Drugie kliknięcie, za 8 zł kolejne.
Bywa.
I kurwa, nie będziemy komentowali tego. Trzecie kliknięcie, no musi w końcu oddać, tak? Siatka biedy i dyrektywy.
A jak?
Należy jakiś stan 2.16. No na razie to kurwa jest tragedia. Czwarty strzał. Eko i arystokrata. O Jezu, Battle Skirt, no mogło dać lepiej. Piąty strzał. Dobra.
Ich.
No to kurwa, to żarty są, nie?
Żart.
Nie mogę na strony zmienić jak coś. A, ale mogę zrobić tak.
No widzę.
No, okej.
No jesteśmy.
No jesteśmy w pizdę dwie dychy, więc trzeba coś, kurwa, dobra. Co tu się dzieje? No nie no, są trzy pod rząd wygrane, myślisz... Dobra, jedziemy. Jedziemy. Jak się bawić, to się bawić, tak?
No przypierdol się.
Próbujemy może inne jakieś, teraz damy dwie takie, jedną taką, jedną taką. I damy coś za... Gadżeta. Gadżet jest spoko też skrzynką. On jest z tych bez, on jest z tych, nie?
Mm-mm.
Albo może tego Foresta? Ta, tego Foresta damy jednak za dyszkę. On też jest całkiem spoko. Dobra, no i 33 batla na 3 osoby ja bym dał.
Dobra. Mhm.
Coś czuję, że może oddać.
No ile wygramy?
No tak, no wiadomo. Ale o ile przegramy, to i tak mamy skina dla... Oho. I tak mamy skina dla widza i jeszcze jesteśmy dychę na proficie, więc jest w porządku. Maki? Nie wiem.
Też nie.
Okej, 7,80, pozdro.
Jeszcze nie jest taka duża przewaga.
Jeszcze nie jest, ale środkowy teraz chyba. O, porówno. A my dostajemy kurwa dwa skiny za 28 groszy, fajnie. Griffin chyba dyszkę kosztuje, 12, więc już żeśmy go kurwę zjedli. El Chapo. El Chapo również żeśmy go zjedli, chociaż on Gina trafił, ale 5,40. No nie wiem, Forest musi nam dać. I Forest nam dał, dał to samo mu. No i przegrywamy tę batalię. Niestety. Niestety 70, ale to i tak nie było dużo do zgarnięcia jak na taką bitwę.
No.
Wydaje mi się, no 77 zł z batli za kurwa prawie 30, batli za 33 to nie jest jakiś dobry wynik.
Dobra, coś sądzisz, żebyśmy otworzyli, czy kończymy na razie?
No i możemy,
Kurwa, te ani dolary zabrały, to może one momenty na koniec, co?
no możemy spróbować one moment.
Możemy spróbować one momenty, bo one fajne pooddawały. To do 120 to jest 18, czyli to jest... No, zaokrąglimy. No, kilka skrzynek tam, nie? Dobra, Sacrifice pierwszej, to już kurwa lipa. Drugiej mamy znowu <laughs> Sacrifice, dobra.
Ja pierdolę.
Trzeciej mamy... Okej, ale obsiurpany? Chyba tak. Obsiurpany.
Pana psiu.
Dobra. Dobra, jeszcze kliknijmy czwarty raz, ale sądzę, że to będzie właśnie Sacrifice. <laughs> Tak myślałem. Dobra, czy my jesteśmy w ryja? My jesteśmy jeszcze 2 złote na... Nie, 7 złotych na plus. Dobra, otwórzmy jeszcze coś na koniec ostatniego, żeby już tak kurwa było.
Chyba że robimy ostatnią batalię na trzy dychy i na stówie kończymy najwyżej.
Myślisz, że to jest dobry pomysł, wygrywając 3 i przegrywając w jedną? Nie są. Dobra, no okej. Dobra.
Najwyżej ten.
No to no dobra, to wybieraj teraz ty. Działaj.
No to I need dollar.
Ile razy?
Dwa razy tak na stówie.
Dwa razy, dobra, no.
Sticker. Stickery za czwórkę.
Ile?
Tego tutaj trzy.
3, okej.
Mówię ci, mówię ci. I
Coś za dyszku?
zadyszku, zadyszku, tak.
Dobra, ale... Xiaomeo, Mosby, Gadgets, P250, MP9, Lynx, Aspiration.
Może być Lynx.
Lynx? Lynx to jest procentówka jak coś.
Tak. Albo Mosby, ja.
Aspiration to są naklejki jak coś.
No wiem, wiem, wiem.
No. Nie wiem, decyduj no.
Tak? Mosby, dawaj, dawaj Mosby.
Mosby? Mosby też jest procentówką. Z tego jest procentówką Mosby, Gadgets i Lynx. Ale Lynx jest partnerska skrzynka, więc nie wiem.
A, no tak.
No to nie wiem, ale decyduj, no po prostu masz 10 zł w skrzynce, no masz tyle skrzynek, tak?
No tak, no to daj tego Mosby już.
Tak? No dobra, okej.
Tak.
Dobra, 3 dyszki na ile graczy?
Na dwóch już.
Na dwóch. Dobra, no dobra, okej. To przywołuję boty i... Zobaczymy. Równej stówki. Zobaczymy.
Do równej.
Może coś zaskoczy. O, mamy Viro. Jakieś kropeczki, chyba to miał być case git, ale źle wkleił. Albo źle przepisał. Ani dolar pierwsza zależy jaki stan, ale no i tak on trafił auga.
Ani dolar numer 2, siatka biedy, więc kurwa, nie ten.
Nie poszaleli.
Nie pokazała. Okej, to jest chyba drogie. O, chuja jest drogie.
Nasze, nasze.
<laughs> Dobra, druga. To jest 52 grosze dla obu, 36 nawet. No i ostatni sticker banan może? Okej, Shadow, 4, znaczy kurwa Shark.
Nasze.
<laughs> Okej, Mosby dał kurwa z 3,16 Walencję, więc to jest chyba i tak wpis do battle'a 20 zł, no. Dobra, to wiesz co? Ja ci proponuję po prostu otwórzmy jakąś skrzynkę za dwie dychy i skończmy na tym film. Możemy nawet pójść połasić się o eventówkę.
Dobra. To dawaj po eventówkę.
Po eventówkę za dwie dyszki, 75 mamy, to jeszcze będziemy mieli skrzynkę. Dobra, lecić trzeba. Trzeba jebać i się nie bać. I mamy kurwa toksika, który nie wiem ile kosztuje. 35 zł. No i kurwa pięknie.
No i na plus.
No to jak eventówki oddają, to jeszcze tam pójdźmy. Co tu jest najgorszego? Aby z 25% tylko. Nie wiem w sumie, czy ją dziabać, czy nie. Jak sądzisz? No ale zobaczmy, co byśmy trafili. No i dobrze, że nie otworzyliśmy. Dobra. Coś za szesnastkę na szybko, na koniec jeszcze na odchodne. Classfielda? Czy dwa restrikty?
Tak. Classfielda.
Albo cztery skrzynki. Dobra, no to Classfield, dobra, nie będzie. Dziabiemy go. 15 i mamy najgorszy skin, jaki mógł to dropnąć, czyli Aberfade'a. Dobra. <laughs> Kurwa, nie wiem. Co jest za czwórkę i chuj. <laughs> Umpa niech będzie.
No dawaj one moment albo
One momenta? Dobra. Niech będzie one moment. Gdzie jest kurwa one moment? Tutaj. Weź coś daj. Chopper. Ten za dziewiątkę. Na siódemkę. Dobra, skończmy na ten film. Ja wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście przypominam jeszcze ostatni raz o kodzie promocyjnym POPEK777, przez który macie 5% przy doładowania. I o subie i lajku też oczywiście.
O subie i lajku też.
I skrzynkę Mil Spec za darmo. Także dziękuję za oglądanie.